Ok, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam was serdecznie w materiale na moim kanale shakes and Fidget. No i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na dwóch nowych serwerach w sumie, na serwerze pierwszym amerykańskim oraz na serwerze czternastym europejskim. No i dzisiaj podsumujemy sobie mm, tak naprawdę topkę tych serwerów. Można powiedzieć, że po północy, no jest w sumie już pierwsza w nocy, więc dość późno. Mm, Także zerkniemy sobie na to. Powiem wam, słuchajcie, o konkursie na grzybki, bo taki też sobie również zrobimy. Obiecałem wam go dzisiaj na streamie, więc myślę, że myślę, że go sobie właśnie dzisiaj przeprowadzimy. Powiem co i jak, no i ogólnie sobie pogadamy o tych serwerach, bo naprawdę są one dość ciekawe. Jak wiecie, wyszły, wyszedł serwer pierwszy amerykański, wyszedł serwer czternasty europejski w ten, w ten piątek dziewiątego sierpnia, więc no, wrzucam wam to już dziesiątego pewnie, ale myślę, że podziało się kilka ciekawych rzeczy, także o tym sobie później pogadamy, więc na samym starcie, słuchajcie, łapka w górę, kto jeszcze tego nie zrobił pod tym filmem. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału, no i myślę, że możemy lecieć. Także zaczniemy, zaczniemy może, słuchajcie, od, od konkursu, tak jeszcze zanim tutaj się rozgadam o topce i tak dalej. Konkurs, słuchajcie, na, na cztery dyszki, na sto pięćdziesiąt grzybków. Taka jest nagroda, taki symboliczny konkursik, ale myślę, że i tak zawsze spoko. Szczególnie patrząc na, na poziom tego serwera, to naprawdę myślę, że będzie fajny, <laughs> fajny buścik, zaraz do tego przejdę. Ale generalnie co należy zrobić, żeby wygrać, słuchajcie, przede wszystkim trzeba być subskrybentem kanału, to jak zawsze, więc trzeba ten kanał subskrybować, bo inaczej po prostu was no, nie wylosuje. Trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem i zostawić komentarz również pod tym filmem, w którym po prostu dajcie znać, czy grać na serwerze pierwszym amerykańskim, czy grać na serwerze europejskim czternastym, czy może grać na obydwu serwerach, czy może nie grać na żadnym, bo jestem ciekawy, jak to się rozkłada. Tutaj to ci polscy gracze raczej zdecydowali się na amerykański serwer, czy raczej na europejski, no czy najprawdopodobniej pewnie na, na żaden, ale no tutaj zresztą zobaczymy to, więc, więc słuchajcie, dawajcie znać w komentarzach, zgłaszajcie do konkursu, no i też oczywiście dobrze by było, żebyście w tym komentarzu zostawili swojego Discorda. Tylko spróbujcie to, to napisać, nie wiem, bez, bez tego hashtagu i tak dalej, bo czasem te komentarze nie przechodzą, więc no, porzućcie Discorda, ale na, jakoś napiszcie tego Discorda z głową, wiecie, o co chodzi, więc fajnie, żebyście tego Discorda jednak zostawili, wtedy będzie na pewno dużo łatwiejszy kontakt ze zwycięzcą. No i słuchajcie, wyniki tego konkursu będą w, w niedzielę, także szybko myślę, mam nadzieję, że w niedzielę, mam nadzieję, że uda mi się nagrać w niedzielę, jakoś tam ten czas znaleźć, ale myślę, że damy radę i, i w niedzielę to rozstrzygnięcie będzie na pewno w następnym odcinku na kanale w każdym razie, więc zachęcam do zgłaszania się. Druga sprawa, słuchajcie, poza konkursem, oczywiście rzeczy powodzonka w konkursie, to to, że słuchajcie, mam dla was kodzik, pewnie już o tym wiecie, pewnie już też level macie większy, więc, więc no wiecie, o co chodzi, ale myślę, że wa- warto wspomnieć również, jest kodzik PROTEX myślnik two in one, działa na E U czternaście oraz na pierwszym amerykańskim serwerze, więc można z niego korzystać. Takie, takie oto nagrody daje, więc Korzystajcie śmiało, mamy również promkę na grzybki, więc no jeżeli ktoś jakieś tutaj kupuje, kupuje, walczy o topkę i tak dalej, no to przypominam, żeby robić to tutaj na tej stronce home kropka sfgame kropka net, community page tutaj z kodzikiem PROTEX oczywiście. Zachęcam do robienia tego, jeżeli chcecie, chcecie gdzieś tam mnie wesprzeć, będę za to wdzięczny, ale to już wiadomo jak kto woli, bo to jednak jest ta waluta premium. No i dobra, przejdźmy sobie już myślę, że teraz do, do tych serwerów, przejdźmy sobie do topki. Myślę, że najpierw sobie zaczniemy od serwera, myślę, że amerykańskiego. Myślę, że przejdziemy, no, zaczniemy od serwera amerykańskiego, bo to jest pewna nowość. Jest to pierwszy serwer amerykański, wcześniej takich nie było. No i tutaj to podsumowanie jest może trochę nie do końca trafione, z racji na to, że słuchajcie, mamy aktualnie na tym serwerze godzinę dziewiętnastą, jakoś dziewiętnasta dwudziesta, więc <laughs> no tutaj jeszcze tak na dobrą sprawę północy nie ma, do północy brakuje dużo, północ tutaj chyba będzie o szóstej rano, jeżeli dobrze liczę, więc no chciałem poklikać dzisiaj też, ale zapomniałem, że tutaj ta północ jest później, awka mi się odnowiła jeszcze, więc dzisiaj odcinek bez klikania, taki luźny, podsumowujący to wszystko. No i tak ta topka aktualnie wygląda, więc też w sumie ciężko to porównać z E U czternaście, no bo już na E U czternaście chłopaki mogą od godziny klikać, ale sobie zaraz zerkniemy, bo jednak ta dysproporcja jest widoczna gołym okiem, nawet bez tego, więc tak wygląda ta topka pierwszego dnia. A M jeden, czterdziesty piąty poziom maksymalnie tutaj na zwiadowcy, więc no ładnie do ciśnienia. Tutaj również Symbus, Symbuś na czterdziestym poziomie, więc też, też naprawdę, naprawdę bardzo ładny wynik tym berkiem. No więc mamy tutaj graczy potencjalnie bijących się właśnie o tą, o tą wysoką topkę tego serwera w pierwszych dniach. No i gildyjnie, jak widzicie, tutaj gildia Primordial jest zdecydowanie gildią, która, która dominuje w tym rankingu, która jest zdecydowanie gildią najmocniejszą. Waves tutaj jest chyba streamerem, który, który, który właśnie ten serwer mocno promował i na oficjalnych transmisjach shakesowych i tak dalej, więc, więc no, gildia bardzo, bardzo mocna, zbiera tych graczy trochę. No z innych ekip tutaj mamy jeszcze Last Min Heroes, to jest chyba gildia Zombeja, dokładnie, która również jest całkiem, całkiem solidna, dwudziesty szósty średni poziom. No i jeszcze mamy również tutaj gildię polską, Distance Warrior, gildię z kolei Neutrala, dwudziesty piąty średni poziom, więc również gdzieś tam tych pozostałych ekip się, się trzymają, także to myślę, że jest takie top trzy gildyjne, jeżeli o to chodzi. No i jeżeli chodzi o poziom tego serwera, no i oczywiście mogę jeszcze pokazać naszą gildyjkę tutaj, gildyjka <laughs> Last, Last Night, dwudziesty czwarty poziom średni, co, co ciekawe, więc to też w sumie zabawne dość, bo gildia powstała dosłownie dzisiaj o szesnastej, w ogóle nie było wcześniej, nie była wcześniej zbierana nic, Kierox założył ją i, i gracze jakoś tam zebraliśmy i, <laughs> I wyszło to śmiesznie. No i wyszło z tego jakaś tam w miarę solidna gildia. No ja tutaj oczywiście to wam od razu mówię, że na tym serwerze długo nie pogram, tutaj na tym serwerze gry nie planowałem, więc przyjrzymy się tylko gdzieś tam, jak to wygląda w ten weekend i myślę, że tyle tak naprawdę. No ale wygląda to dość ciekawie, tak? No generalnie w topce tych graczy z Ameryki jest dość niewielu, raczej przyszli tutaj grać Europejczycy głównie, to możemy zdecydowanie zaobserwować w tym rankingu. No, klasowo to jest, jest akurat bardzo zbalansowane, w sensie jest dużo różnych klas, więc tutaj myślę, że rywalizacja będzie ciekawa. No ale generalnie graczy na serwerze jest bardzo, bardzo niewielu. No jak patrzyłem, to no właśnie, nawet czterech tysięcy nie ma. Gdzieś tam mamy tutaj trzech tysięcy graczy, no nawet niecałe trzy tysiące, więc bardzo, bardzo malutko. Więc no na serwerze tych graczy raczej dużo nie ma, także ta topka będzie, myślę, że bardzo prosta do, do wbicia. Kto będzie chciał, to ją wbije tak na dobrą sprawę i tyle. Więc, no więc jeżeli jesteście graczami free to play, eco i tak dalej, to myślę, że ten serwer, jeżeli zależy wam na topce oczywiście, no tutaj ten serwer jest do tego, myślę, że dość perfekcyjny, także tak bym to podsumował, tak bym skwitował ten serwer pierwszy amerykański. Ja tutaj myślę, że pogram przez ten weekend jako tako i, i, i tyle, i odpuszczę. Taki jest, myślę, że plan, ale to zobaczymy jeszcze, jakby tutaj zrobić. Pomyślimy. Też trzeba pamiętać, że o szóstej jest ten nowy dzień, więc no w sumie dużo to nie zmienia, ale dobra. Lekkie przesunięcie i tyle w sumie. Więc tak to wygląda. <laughs> No, sto gildii zaledwie, więc też bardzo, bardzo mało twierdzy odblokowało. No możemy zobaczyć, ile osób odblokowało twierdzę, bo jestem, jestem ciekawy. No zobaczcie, nawet pięćset osób nie odblokowało twierdzy. Nawet słuchajcie, trzysta. trzysta siedem osób odblokowało twierdzę, czyli trzysta siedem osób przebiło w ogóle dwudziesty piąty poziom dnia pierwszego, także to jest w ogóle bardzo, bardzo mało. Więc ta topka naprawdę, jeżeli komuś na niej zależy, tutaj na tym serwerze będzie po prostu banalnie prosta do wbicia. No pupile podziemia to wiadomo, to, to będzie może trzeciego dnia <laughs> dopiero nawet, więc jeżeli chodzi o pupile, więc ciekawie. No jeżeli chodzi o serwer, tutaj od razu sobie przejdziemy do serwera czternastego europejskiego. Tutaj ta sytuacja jest, powiem wam, że troszeczkę, no, troszeczkę jednak bardziej rozwinięta. Tutaj no już mamy sześćdziesiąte któreś poziomy, nie wiem, czy oni to podobi-, podobijali to od razu po północy, czy nie. No bo na amerykańskim serwerze mamy pewność, że nikt nie korzystał już z awki. Tutaj jednak myślę, że na pewno było paru graczy, którzy z tej awki już korzystali. No ale widzicie, widzicie, że ta topka jest zupełnie inna, nie ma tutaj dwudziestu poziomów. dwudzieste poziomy są gdzieś tutaj dopiero pod, pod top, pod top, no pod top sto, tak, się pojawiają, także ta dysproporcja jest widoczna gołym okiem. Nawet mimo tego, że tutaj część graczy już tą awkę pewnie ruszyła, ale raczej większość się z nią wstrzymuje, więc no ewidentna, ewidentna dysproporcja, zresztą to nawet widać po ilości graczy. Tutaj na tym serwerze mamy tych graczy, mm, tych graczy nawet więcej trochę niż było wcześniej chyba. O czternaście tysięcy jest, zobaczmy, czy jest osiemnaście tysięcy, no nie, osiemnaście tysięcy nie ma, szesnaście też nie, no około piętnaście tysięcy graczy tutaj mamy, tak, nawet, nawet nie, zobaczmy, równo piętnaście tysięcy.
nie ma piętnastu tysięcy graczy, więc mamy no prawie piętnaście tysięcy graczy, także no sporo, sporo więcej, pięć razy więcej niż na serwerze amerykańskim, więc tutaj ta rywalizacja jest trochę większa, no ale wiadomo też, no nie umywa się jednak do tych innych serwerów europejskich. Na innych serwerach europejskich raczej tych graczy startowało dużo, dużo więcej, nie wspominając już o okrągłych serwerach, więc tutaj również ten serwer nie jest, nie należy do jakichś najmocniejszych serwerów, jakie wychodziły, to na pewno. No i generalnie w topce dwa sześćdziesiąte poziomy, mamy tutaj Berka sześćdziesiątym piątym poziomem oraz Demon Huntera sześćdziesiątym czwartym poziomem. W ogóle są zapowiedziane zmiany Druida i Demon Huntera właśnie. Pewnie część Was już pisała na Discordzie do mnie o tym, więc no, o tym Demon Hunterze się wypowiem. Myślę, że dopiero w poniedziałek, jak już wystartuje ten, ten beta serwer zapowiedziany, więc tam myślę, że Wam powiem dokładnie, co, co sądzę o tych nowych zmianach i tak dalej. Ale na razie się z tym wstrzymam tutaj. To taka mała ciekawostka. Dzisiaj się nie będę tym zajmował. Tam wam też powiem dokładnie, o co chodzi. Jak o dziwo jeszcze nie wiecie, to, to mają być te, te zmiany tych dwóch klas. No ale dobra, wróćmy do tej topki. pięćdziesiąty czwarty level tutaj również na D H mamy. U gracza Cyklop, nie wiem, czy to Polak, czy nie, ale, <laughs> ale ładny wynik. No i tak to wygląda. Tutaj gildyjnie jest trochę bardziej, wydaje mi się, to zróżnicowane. Gildia Empire Reborn, trzydziesty średni poziom z Zombejem na oficerce również. Nie wiem, dlaczego mi do twierdzy wchodzi, jak to klikam. Mamy jeszcze gildię Kratom, trzydziesty trzeci średni poziom, czyli trochę wyższy, także ładnie. No i z tych innych gildii tutaj, co my tu jeszcze mamy? Coś, co się powtarza, jeszcze Czech Casting się powtarza dość sporo w tej topce, dwudziesty dziewiąty średni poziom, czyli to też pewnie są takie mniej więcej trzy ekipy, które tutaj tą rywalizację między sobą będą prowadziły. Raczej tak to wygląda, więc, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Jestem ciekawy po trzech dniach tych porównania tych dwóch serwerów. No po pierwszym dniu raczej widzimy, że europejski serwer zdecydowanie ten amerykański po prostu rozgromił, jeżeli chodzi o ilość graczy i o poziom i tak dalej. No ale wiadomo, wszystko się jeszcze może zdarzyć, także będziemy to wszystko sobie śledzić. Wy możecie dać dać również w komentarzu, co wy sądzicie o tych nowych serwerach, jeżeli chodzi o ich poziom i tak dalej. No i to, to, to czy już gracie, czy nie, na nich to już mówiłem, więc tak to się prezentuje. I myślę, że tyle. Myślę, że tyle z mojej strony. Tutaj więcej do dodania raczej, raczej nie mam. Taki króciutki odcinek pogadankowy. No chciałem dzisiaj poklikać po północy na tym, na tym amerykańskim serwerze, a tutaj no niestety, ale <laughs> tej awki nie ma, tej awki nie ma niestety, więc musimy sobie poczekać do, do jutra, także myślę, że odcinek z, z klikania po prostu pojawi się z trzeciego dnia serwera. Zobaczymy, który poziom to się uda wbić, no ale raczej nie, nie liczę na jakieś fajerwerki, więc na spokojnie. Tyle z mojej strony, słuchajcie, dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Powodzonka życzę Wam oczywiście w konkursie, bierzcie udział, a my widzimy się prawdopodobnie jutro w odcinku, także trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.